Pożegnanie się ze swoim pierwszym zębem to coś w rodzaju rytuału dla dzieci na całym świecie. To znak, że dorastają i stają się coraz większe. Dla większości dzieci oznacza to także prezent pod poduszką. Chyba każdy z nas pamięta z dzieciństwa zębową wróżkę, która składała nam wizytę w nocy i zabierała mleczaka w zamian za pieniążka. Historia ta bardzo ułatwia dzieciom pożegnanie się ze swoimi mleczakami i to właśnie dzięki niej przestają się już tak bać wyrywania zębów. Ale co zrobić z zębem po zamienieniu go na pieniążka? Niektórzy rodzice zachowują je jako sentymentalne pamiątki, ale wielu po prostu je wyrzuca. Zęby mleczne, dlaczego warto je zachować? Zapewne nie zastanawiałeś się nigdy, co można zrobić z zębem mlecznym swojego dziecka? Cóż, jak się okazuje, całkiem sporo. Według badań przeprowadzonych w dwa tysiące trzecim roku przez National Institutes of Health, zęby dziecka są bogatym źródłem komórek macierzystych. To oznacza, że jeśli w późniejszym życiu Twoje dziecko będzie potrzebowało tkanki zastępczej z jakiegoś powodu, dzięki komórkom macierzystym będzie można wyhodować wymaganą tkankę. Zachowanie zębów mlecznych może uratować życie i pomóc w regeneracji uszkodzeń organizmu wywołanych chorobami. Kultury z całego świata posiadają swoje własne tradycje związane z dziecięcymi zębami. Jednak najpopularniejsza jest ta o zębowej wróżce. Według kultury nordyckiej ząb dziecka przynosi szczęście i to jest prawda, tylko może mniej w znaczeniu magicznym, ale bardziej medycznym. Współczesna medycyna ma zaskakujące zastosowanie w leczeniu. Komórki macierzyste mogą być przechowywane przez wiele lat i wykorzystane w razie późniejszych problemów medycznych w życiu. Naukowcy już nieraz dowiedli, że komórki macierzyste są niezastąpione w ratowaniu zdrowia i życia człowieka. Potrafią odbudować i zastąpić inne uszkodzone komórki. Okazuje się, że zamiana zęba na skromny prezent dla dziecka jest opłacalne. W przyszłości twoje dziecko będzie miało możliwość regeneracji wszelkiego rodzaju uszkodzonych tkanek, począwszy od komórek sercowych po komórki mózgowe. Ale istnieje jeden haczyk. Komórki macierzyste z upływem czasu mogą stracić swoje właściwości, dlatego zęby dziecka muszą być świeże i dostarczone do specjalnego laboratorium, które przechowuje je w odpowiednich warunkach.
Jeśli w późniejszym okresie życia dziecko będzie potrzebować tych komórek, zęby zostaną wyjęte z magazynu i przetransportowane do lekarza. Pamiętaj, aby podzielić się tą ważną informacją ze swoimi bliskimi, którzy spodziewają się wkrótce zębowej wróżki.